To wystawa inna niż wszystkie. Ma chronić środowisko. Z powalonej przez wiatr lipy Marcin Rząsa wyciosał cokół pod ważny eksponat. To szklana butelka, którą znalazłem sprzątając ogród przy kolibie. W tej pułapce wiele owadów straciło życie. Wszechobecne śmieci, płoszenie i zabijanie zwierząt, smog, zniszczony krajobraz. Sto lat temu te zagadnienia martwiły przyrodników, dzisiaj trapią nas. Już pierwsi wielcy uczeni zakochani w Tatrach dostrzegali potrzeby ochrony środowiska tego regionu. Ich sposób patrzenia na przyrodę znacznie odbiega od dzisiejszych standardów. Ale problemy są nadal aktualne. Niemało uczyniono, by chronić przyrodę. Spisano odpowiednie akty prawne, powołano parki narodowe, rezerwaty i instytucje. Nadal jednak wiele pozostaje do zrobienia. Ta wystawa ma pobudzić sumienia. Wiele gatunków zwierząt i roślin nierozłącznie związanych z Tatrami Podhalem jest zagrożonych wymarciem. Niestety to my przyczyniamy się do tego zjawiska. Zmieniamy środowisko dla zaspokojenia własnej próżności. Zapominamy, że ingerując w skomplikowaną sieć zależności, wydajemy wyrok na nas samych.